Kultura hip-hopowa w Częstochowie odżywa. Ona kiedyś przeżywała taki boom kilkanaście lat temu. Teraz ten hip-hop znowu zaczyna być ważny, w różnych odsłonach, tej muzycznej, ale też tej plastycznej. Jest coraz więcej młodych ludzi, którzy tańczą breakdance. No i stąd pomysł, żeby to jakoś pokazać. No i żeby docenić to, że w Częstochowie są ludzie, którzy tym rodzajem kultury, bo to trzeba nazwać kulturą, się interesują. No i stąd pomysł, żeby tutaj na Placu Biegańskiego zorganizować duży koncert muzyki hip-hopowej i kilka innych imprez towarzyszących, które również tę kulturę pokazują.
Cieszymy się, że impreza przede wszystkim się rozwija. Mamy coraz, myślę, silniejsze line-upy na koncertach finałowych. W tym roku gościmy naprawdę, praktycznie można powiedzieć, mamy czterech headlinerów z gwiazdą główną, czyli z Sokołem, z Marysią Starostą. Są przedstawiciele młodej sceny, Bisz, Sensi, nasz lokalny, że tak powiem, przedstawiciel, który reprezentuje Częstochowę na głównej scenie.
Tracę czas na własne życzenie. Już nie znam was, gram swoją rolę najlepiej. Mam jeden cel i mów co chcesz, bo nic o mnie nie wiesz.
Ja jestem Śpioch, człowiek od bitów.
Ja jestem Sylwia jako dodatek.
Ja jestem Siksa, człowiek rymujący.
Ja pełnię tą samą rolę co kolega, czyli rymuję, jestem Smok. Nie ma z nami Dyla, nie ma z nami Wichra, także serdecznie pozdrawiamy chłopaków i życzymy wszystkim dzisiaj, jakże na przyszłych koncertach udanej zabawy. Jesteśmy Projekt 42200.
Projekt 4200.
Kiedy mówię często, wy mówicie koma, często, często. Kiedy ja mówię centrum, wy mówicie strona centrum, centrum. Kiedy ja mówię boom, wy mówicie bam, boom.
Słuchajcie starych kawałków, kawałków, z których wywodzi się hip-hop i wyciągajcie wnioski z tych kawałków, dlaczego powstał nowy hip-hop i czym to się różni w ogóle.
Pamiętajcie, hip-hop to jest życie, to nie są rzeczy, to nie są czyny, trzeba żyć i myśleć hip-hopowo.
A my jesteśmy Centrum Strona i reprezentujemy prawdziwy hip-hop. Boom to the bap do końca.
Original! Yeah!
Jesteśmy na Graffiti Jam, imprezie towarzyszącej Hip Hop Elements. Za nami, jak widać, zaawansowane prace Które trwają już tutaj od rana. Niektórzy być może w dalszym ciągu mają błędne pojęcie o tym, czym jest faktycznie graffiti, że to niekoniecznie są te jakieś tam obraźliwe slogany, które można spotkać na elewacjach, tylko rzeczywiście taka fajna, wartościowa forma sztuki ulicznej.
Totalna swoboda, nie mamy nic zarzuconego, robimy to, co chcemy, no jest to po prostu graffiti. Czyli co, no kompozycję, nie, kompozycję, dlaczego używać takiej terminologii? Po prostu litery. Każdy ma jakieś swoje określone słowo, które z czymś tam związane i tak. No plus charakter, czyli odzwierciedlenie jakiejś tam interpretacja sylwetki w tym wypadku człowieka.
Taniec hip-hop jest to jeden z odłamów kultury hip-hop, więc impreza nie mogłaby się tutaj odbyć, myślę, gdyby nie pojawili się tutaj tancerze. No generalnie są tutaj z nami tancerze z Częstochowy i z okolic.
A teraz sprawdź, to jest znów rapu tu element, bo tak naprawdę za mną jest hip-hop element, na tym to polega. Wiesz, o co chodzi, na brak rapu tutaj nie narzekam.
Lud, a Babilony wojna, pokój, bądź gotów to gotuj na parkiet. Ten sprzęt to starter, ten dźwięk bez barier, to buja bez karier, a nie tylko hicior z nabiką do kamer, z rozkminką prawdziwą uderzam centralnie.
Siema, witam wszystkich. DJ Twister tutaj. Grało mi się bardzo dobrze dla częstochowskiej publiczności. Było super, bardzo miło. Mimo że upał straszny, żar leje się z nieba, to jak słyszycie, aplauz jest i zaczyna się robić coraz lepiej. Bardzo fajnie było.
Łapy w górę! Wszystkie łapy w górę! Lokator wieżowca robi sobie miejsce, wchodzi na scenę jako no name, przejdzie z niej swoim respektem. Nie pytaj mnie, czy ważny jest kontrakt, ważna jest inna rzecz, i z nim to są.
Dla mojej publiczności grało się mega, wiesz, to jest święte miasto, reprezent, zawsze. Jesteśmy u siebie, pokazujemy, jak to się robi u nas na południu.
Bisz, Bołka, serdeczne pozdrowienia dla Hip Hop Elements i dla publiczności, i dla Częstochowy. Było świetnie. Do następnego.
Bardzo fajnie, pierwszy raz w takiej scenerii jesteśmy tutaj. Myślę, że te 10 lat temu byłoby to troszkę nie do pomyślenia. Fajnie, że jakby otwiera się miasto i ludzie na takie rzeczy i jest okej.
To lepiej iść po następną butelkę, będę chlać, a wszystko jebie i niech już jebie. To jest mi niepotrzebne, skończę sam, będzie pięknie. Nie jestem dzisiaj pięknie, sporem uwagi, wydarzy własnej klasyków
Drodzy częstochowscy fani hip-hopu, bądźcie z nami cały czas, my jesteśmy z wami zawsze. Pozdrawiam was serdecznie, do zobaczenia. Miuosh Fandango. Yo!
Jak widać, ludzie bawią się niesamowicie. Po prostu to jest całkowite szaleństwo. W tym momencie czekamy na Sokoła, który najprawdopodobniej właśnie tutaj zgłosi największą ilość osób. Plac Biegańskiego będzie po prostu płonął.
Pamiętam, przyciąłem je na przegubie. Bardzo dawno, chyba potem gdzieś w klubie. Miały cel, nadziałać gotówki, dwie połówki, dwa ciała do spółki, wakacyjny szlak, objazdówki, dyszka do stówki, stówka do dyszki za pierwszy. Zrobimy sobie cycki.
Bardzo mi się podoba i chciałbym, żeby było tych imprez jak najwięcej, bo one są co roku, w zeszłym roku też było i mam nadzieję, że tak będzie dalej.
Co wszystkim jest dla ciebie dzisiaj.
Bardzo nam się podoba, wszystko nam się podoba, jest w ogóle zajebiście.
Bardzo fajnie, więcej takich inicjatyw tutaj w Częstochowie.
Słuchaj, ja mówię, po pierwsze mam serce, po drugie rozumiem, po trzecie dwie ręce posiadałem, żegnam, jedna, 7, wybaczenie.